Dzień dobry Państwu, kochani moi. Witam Was w pajęczym gnieździe po stronie słowackich Tatr, nad tym pięknym wodogrzmotem. A dzisiaj porozmawiamy sobie o zachowaniu, które nie przystoi doświadczonemu i trzeźwo myślącemu terraryście, ponieważ natknąłem się ostatnio na pewien post, który promował pewne zachowanie, które naprawdę nie przystoi takim ludziom. Dlatego dzisiaj o tym porozmawiamy i powiem subiektywnie, dlaczego te zachowanie mi się nie podoba i jego nie pochwalam. Zapraszam do oglądania. A więc, jeżeli chodzi o ten temat, co zauważyłem, przeglądając pewne grupy terrarystyczne, zauważyłem zjawisko, że ktoś wziął pająka do ust. Nie zamierzam nikogo hejtować, nie zamierzam pouczać, bo to nie w tym sens. Po prostu chcę przestrzec pewne osoby, by nie naśladowały tego yy, zachowania i zachowały ostrożność przed pająkami, bo yy, okazuje się, że na pewnym pokazie pająków yy, jeden hodowca wziął ptasznika do ust, pokazując taką sztuczkę. No ale nie jest to bezpieczne zachowanie, ponieważ no, ptaszniki posiadają jad, ptaszniki posiadają woski parzące. Yy, taki ptasznik może mimo to poczuć się zagrożony i ukąsić cię w jamie ustnej. Nie wiadomo, jak zareagujesz, czy, czy nie zablokuje ci to dróg oddechowych. Same woski parzące, może jak y, mówią, że ciężko być uczulonym na jad ptasznika, ale na woski parzące możesz być uczulony. Czy nie wywołają u ciebie żadnej reakcji alergicznej? Czy, czy właśnie nie spukną ci drogi oddechowe, nie zablokują ci tego oddechu? To może skończyć się w szpitalu, albo nawet gorzej, nikt tego nie wie. Yy, dlatego nie zalecam takich zachowań. Yy, co to jeszcze mogę dodać na ten temat? To, że nawet niebezpieczne jest to dla zwierzęcia. Kiedyś czytałem taki artykuł i było w nim opisane, że podobno w jamie ustnej jest więcej bakterii niż w odbycie. Kto wie, czy takie bakterie nie zaszkodzą pająkowi. I mówię jeszcze, ten pająk może być zestresowany, może czuć się niepewnie. Też ten stres źle na niego działa. Ja wiem, pokazuję często wam filmy, na których trzymam te zwierzęta na rękach. Nie jest to zalecane, to się raczej bierze w konieczności. No nie jestem też sam przykładem do naśladowania. No ale jak dla mnie, no to trochę Takie wzięcie ptasznika to, to, to tak już taka grubsza sprawa. Jak mówię, nie zamierzam nikogo pouczać, po prostu chcę przestrzec młodych hodowców, którzy przychodzą właśnie często na takie pokazy rodziny z dziećmi. Ktoś może być nieobeznany, może wziąć przykład z tego. Po prostu nie bierzcie z tego przykładu. Mówię wam, jak kupujecie sobie pajączka, trzymajcie go sobie w terrarium, czyśćcie to terrarium, używajcie niezbędnych narzędzi do przeprowadzania go, do czyszczenia terrarium. Nie, nie, nie naśladujcie pewnych zachowań. Może w przyszłości, jeżeli nabierzecie pewnego doświadczenia i będziecie znali ryzyko i będziecie sami za siebie odpowiedzialni, to możecie sobie próbować tam robić różne rzeczy z ptasznikami, ale tak, żeby też ich nie stresować, no po prostu nie przekraczać pewnych granic i będzie bardzo dobrze. Dlatego chciałem nagrać taki film informacyjny, bo te zwierzęta nie są dla nas, są bardziej naszymi towarzyszami, nie są po to, żeby robić dla nas sztuczki, żebyśmy je wykorzystywali. One są po to, żeby im zapewnić jak najlepsze warunki bytu w niewoli i żeby były szczęśliwe i niezestresowane. To bierzemy, bierzemy pełną odpowiedzialność za te zwierzęta. To nie jest tak, że o, wezmę sobie pajączka, porobię sobie z nim sztuczki, coś tam się wydarzy i tyle, no. Może to zaszkodzić i zwierzęciu, i tobie. Bądź odpowiedzialny za to, co bierzesz do domu. Pamiętaj, nie tylko pewne zwierzęta mogą stwarzać zagrożenie dla ciebie, ale też dla otoczenia i ty możesz stwarzać zagrożenie dla tych zwierząt, jeżeli nie podchodzisz odpowiedzialnie do tego. Jeszcze druga kwestia taka, którą chciałbym poruszyć w tym temacie, że często doświadczeni hodowcy zapominają o tym, już dosłownie się zapominają i tracą respekt do tych zwierząt. I dlatego zalecam taką czujność, żeby po prostu, mimo że masz to doświadczenie, zawsze mieć na myśli, że te zwierzę może coś ci zrobić. I, bądź, i być świadomym właśnie ryzyka, jakie podejmujesz. Nie, że tam pchasz rękę tam, o, co mi przecież się stanie, jak mi pająk ukąsi. No coś tam może się wydarzyć. Tego nie wiesz. Nie wiesz, jak zareagujesz. Coś się wydarzy. Dlatego zalecam tą czujność. I to właściwie tyle, co chciałem powiedzieć w tym temacie. Mam nadzieję, że rozwiałem wątpliwości niektórych ludzi. No i niech każdy bierze odpowiedzialność za siebie i za zwierzęta, które trzyma. Także trzymajcie je, ale róbcie to bezpiecznie i z rozsądkiem. Trzymajcie się. Cześć.